A nu, mamy towarzystwo.
Rety! Cześć! <laughs> Pa! Jest kolejna. Czyli Irpa jest przywódcą watahy?
<laughs> Nie, rządzi nią no, za starszyzny. Przed nami zapadlisko. Pełno tam potworów. Kiedyś zdobywałam tam składniki na farbę.
Mówisz? No to je przepędźmy. Twoja farba jest ważna. To znaczy, jeśli chcesz.
E, jasne. Co mi tam? Lina.
Idealnie. Hej! Hej, ja... Y...
Zniszczyłeś kwiat?
Nie, y... to prezent.
Dzięki, ale zatrzymaj go. Tak czy siak, szukamy gniazd pełzaczy. Znajdziemy w nich moje składniki, więc się rozglądaj.
Ciemno jak w grobie.
Coś poradzę.
Pełzacze! Całe gniazdo!
Są dosłownie wszędzie! Łap to! Jeśli zapalimy pochodnie, będziemy mogli je zobaczyć, załatwić i zabrać co trzeba.
Do dzieła.
Ty prowadź, ja będę oświecać. Robić. Już. Daj znać, jeśli zobaczysz pochodnie. Rozświetlę nam drogę. Rozglądaj się. Mogą tu być.
Draugry!
Jestem z tobą!
<laughs> Co mówiłaś?
Zapalę! Ech, od razu lepiej. Zapalę! Ech, od razu lepiej.
Nie trudno się tu zgubić, co?
E, spokojnie, damy radę.
Dziwnie tu pachnie, jakby starą wodą.
Już zapalam. Tu na dole jest dużo chłodniej.
Zapraszam do Midgardu.
Jak tam, czempionku?
<laughs>
Daję słowo, że nie było to tak. Uważaj, te gniazda są nie tylko tu. Mogą też być na górze.
Jasne.
No! Złata!
Trochę tego, trochę tamtego.
Alfa!
Pomogę ci!
Musimy znaleźć resztę. Mam pomysł. A może byś poszła ze mną?
Gdzie?
Do Midgardu. Do innych światów. Gdziekolwiek.
To raczej niemożliwe. Zwierzęta mnie potrzebują, ale miło, że proponujesz. Już zapalam. W pobliżu jest kolejne. Zapalę ją. Znów coś widać. Już zapalam.
Możecie nas zostawić w spokoju? Słyszę tu gdzieś gniazdo. Musimy się tylko do niego dostać.
Jaki lubisz yy, kolor?
Że jeden konkretny?
Chyba że lubisz więcej.
Nie, nie, chwilkę. Ym, niebieski. Albo zielony. Żółty też jest super. O, a jak mogłabym zapomnieć o czerwonym?
<laughs>
Gdzieś musi być wejście do tej sali. Wow! W ścianie jest dziura. Widzisz tam coś przydatnego? Dobra robota. Załatwię to!
Nie powinno zostać ich dużo.
Wow!
Zapalę! Ała! Chyba jesteśmy blisko gniazda. Zapalę! Gotowe. Jestem z tobą! Łap to! Pomogę ci!
I alfa!
No, trochę tego, trochę tamtego.
To chyba już wszystkie.
Dzięki.
Czujesz się lepiej?
Troszkę. Wracajmy. Zapalę ją.
O nie. Tylko nie Bergsra.
Ktoś się w końcu wkurzył, że zniszczyliśmy gniazda!
Musieliśmy!
Niech to nie obchodzi! Trzymaj się! Dobrze, gotowe. Trochę tego, trochę tamtego. Wszystko gra?
Tak. A co?
Chcę już stąd wyjść. Wracajmy.
Wiesz, myślałem, że gdy poznam swoje przeznaczenie, coś się zmieni. Ale ciągle jestem sobą. Też tak miałaś?
Zawsze będziesz sobą, Loki. Chodzi o to, by się z tym pogodzić.
A ty się już pogodziłaś?
Tak myślałam.
Tą samą drogą?
Nie, ominiemy zapadlisko. Tak będzie szybciej.
O, chciałem zapytać. Twoja matka miała wizję. Czy wszyscy giganci widzą przyszłość?
Niektórzy w snach.
A, no tak. Niedawno śniłem o Thorze.
Thorze.
I spełniło się. Zjawił się w moim domu.
Naprawdę? To był chyba niezły koszmar.
No, w sumie. Co to jest?
Świetliki?
Są niebezpieczne?
Urocze.
Hehe. Nawet ładne.
Tak. W samą porę.
Na co? O, wow!
Wiem, jakie to wszystko dziwne. Więcej niż dziwne. Ale cieszę się, że tu jesteś.
Ja też. Skoro wiem już teraz, jak tu trafić, mogę wrócić, kiedy zechcę, prawda?
Kiedy?
Nie wiem. Jak się uspokoi.
W sensie po Ragnaroku?
No tak.
Pewnie. Raczej nie będę zajęta.
Dalej, mała, dasz radę.
Co tam jest?
To skrót.
<clears throat> Dalej, mała. Dasz radę, Jalla. Wierzę w ciebie.
Dajmy Jalli odpocząć.
M- mówiłem poważnie. Wiesz, o obrazach. Są świetne.
Próbujesz mnie pocieszyć?
Tak. Skutecznie?
Zapytaj mnie za...
Rychło w czas.
Co to?
Cicho. Za późno na jęki.
Chodź. Niech to.
Kto to był?
Gryla. Ona... Nie.
Co mu jest? N- nic. Nie czuję.
Tyle z niego zostało. Gryla odebrała mu duszę.
Gdzie mieszka?
Co chcesz zrobić?
Nie chcę tracić kolejnych wilków.
Chodźmy.